I've got an itch I can't scratch, I'm
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie już trzeci dzień, jeżeli chodzi o event Wojna Prawdy. No i oczywiście zdaję sobie doskonale sprawę, że te filmy wyglądają bardzo podobnie, niemalże identycznie z małymi tutaj wyjątkami. No ale nic na to nie poradzę, tak wygląda ten etap. Następny etap zaczyna się za dwa dni i wtedy zacznie się troszkę bardziej rozwijać ten event. Będzie troszkę więcej do zrobienia, będzie też boss, na którym będzie trzeba robić konkretne obrażenia, żeby odebrać wszystkie nagrody. Więc to się jeszcze w miarę rozkręci. Także tak jak widać, podziemcy nadal wygrywają, jednak ta przewaga się zmniejszyła. Niecałe dziesięć milionów przewagi mamy obecnie i tak się utrzymuje już praktycznie cały dzień z tego co widziałem. Mamy bossa, ale boss to Fein, więc ja sobie go zrobiłem poza filmem, bo nie będę dwa razy tego samego bossa pokazywał. trzydzieści miliardów tutaj cyknąłem, bo nie mam wiadomo Belindy odpowiednio rozwiniętej i tak dalej. I tutaj jakoś się bardzo tym nie przejmuję, bo fragmenty gwiazd nie są jakoś bardzo tam ważne i tak ostatecznie najwięcej mają tutaj do powiedzenia wieloryby i to właśnie wieloryby będą decydowały, która frakcja wygra, jakby nie patrzeć. Także co, no ja mogę zrobić eksplorację na ten moment. Wszystkie trzy kryształy zostały już naprawione, te pierwsze. Teraz lecimy tutaj ze środkowym kryształem. No i zrobię eksplorację, ewentualnie będę czytał, żeby zrobić klimacik. No i za dwa dni będzie na pewno troszkę ciekawiej. Zachowaj ostrożność, ale i odwagę. Miejmy nadzieję, że eksploracje będą owocne. Wśród dzikich traw znajdujesz wetkniętą między skały powiewającą na wietrze kartkę. Jest podarta, ale zawiera jakiś tekst. No to przyglądnijmy się. Tego nie będę może czytał jednak, bo to kartka. Lecimy dalej. Jak wy się bawicie na evencie? Możecie też napisać, jeżeli macie ochotę. Mamy Lorsana kontra Eziza. No i to jest dosyć ciekawe. Mamy dwóch Lorsanów, dwa razy Kas, Lykę i pięciu Ezizów. E, trudno powiedzieć, kto tutaj wygra, bo tutaj mamy dwieście czterdzieści poziomy, a Kas mogła być jeszcze dobra do tego poziomu. Nie mam pojęcia, kto tutaj wygra, więc postawię po prostu na Eziza. No, jako że jestem z podziemcami, to powiedzmy, że niech to będzie Eziz, ale mam takie małe przeczucie, że jednak wygra ta druga strona i zobaczymy, czy się sprawdzi. E, zaraz się wszystko okaże. No powiedzmy, że w miarę wyrównanie, bo tutaj Lorsany giną. U mnie jeden Eziz zginął, więc jest bardzo wyrównanie na pewno, nie? Ale ostatecznie jednak źle postawiłem. Ale bardzo wyrównana walka, jedna z najbardziej wyrównanych walk, jakie miałem do tej pory, zakładów w sumie. No dobra, także jakieś tam nagrody wpadły. Przynajmniej już wiecie, że wygrają leśne istoty. Tutaj mamy znowu karteczkę.
Także podnosimy, no naprawdę bardzo wyrównana walka to była. Najbardziej do tej pory chyba. Jeszcze jest walka z Ortrosami i Arturami, z tego co pamiętam. Tam też było w miarę wyrównanie. E, tutaj był pomysł, żebym po prostu walczył Geraltem, e, skoro jestem fanem, e, no to będzie Geralt, proszę bardzo, Geralt z Rivii. E, myślę, że to nie będzie miało większego wpływu na wynik walki tak czy siak. Ale Geralt sobie powalczy. No i tutaj Thane i tak wszystko <laughs> zrobił samemu, nawet Scarlett chyba nie zdążyła się rozszaleć. E, Geralt zrobił no, dosyć dobre obrażenia, nie? Nie jest ulepszony jakoś, bardzo nie ma grawerunku, a tutaj proszę bardzo. Lecimy dalej, siedemnasta eksploracja na osiemnaście. Otwieramy skrzyneczkę, wiadomo, mm, sto dziesięć, ok. I co dalej? Widziałem, że można trafić na przykład dwa zakłady y, jednocześnie w jednej, w jednym dniu, o tak. Ta eksploracja trwa wyjątkowo długo i twoja drużyna jest bardzo zmęczona. Wasz kolejny cel nie jest daleko, jednak spoglądając na niebo widzisz, jak zachodzące słońce ustępuje nocy. Kontynuuję podróż, bo mam wrażenie, że mnie okradną albo coś takiego. Postanawiasz przyspieszyć, by dotrzeć do kolejnego celu przed zapadnięciem nocy. Jednak ty i twoi towarzysze jesteście już bardzo zmęczeni. Znajdujecie tylko nieliczne zapasy po drodze. Okej, ciekawe jakbym wybrał drugą opcję, czy bym dostał więcej. Pewnie tak, nie? Bo sto dwadzieścia mógłbym dostać. I co? Kończymy, kończymy, kończymy. W sumie odbieramy. Nagrody to dziesięć kamyczków i cztery zwoje zwykłe. No coraz bliżej skórki dla Nasty. Także tak to na razie będzie wyglądało przynajmniej jeszcze jutro. Pojutrze zacznie się nowy etap z tego co pamiętam, z tego co widzę zresztą, więc no wtedy już będzie na pewno ciekawiej i wtedy być może troszkę się rozkręci ta zabawa, bo jednak ten event nie jest tak duży, jak przypuszczałem, że będzie, bo to jest event klikacz, jak ktoś napisał w komentarzach, na co nic nie poradzę. Niedługo wchodzi też Bitwa Krwi, to taka ciekawostka na koniec. Z Bitwy Krwi na pewno będą jakieś streamy, tak jak zawsze zresztą robiłem, i będą walki z widzami. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję, życzę wam miłej, spokojnej soboty, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.